Cześć, dziś mam dla Was nie lada gratkę, film, z którym czekałem dość długo, tam miałem jakiś problem techniczny, ale w końcu jest. To, co tutaj Wam pokazuję i pewnie też wkleję na miniaturkę, odbija się światło, to jest, słuchajcie, płyta DVD z Tekken TEJ Tournament 3. Odłożyłem ją sobie, w zasadzie tam są dwie płyty DVD, ale obejrzymy sobie jedną, bo na drugiej jest już mało materiałów. Przede wszystkim wielkie podziękowania dla Krakersa za to, że ten film, tę płytę, te dwie płyty mi podesłał. Tekken TEJ Tournament 3 to jest jeden z najsłynniejszych turniejów Tekkena w historii Polski. A to dlatego, że skończył się jak się skończył. Pewnie wiecie, a jak nie wiecie, to dzisiaj też sobie walkę finałową obejrzymy. To jest oczywiście płyta, ja będę w ogóle patrzył w drugą stronę, bo mam na całym ekranie, na drugim monitorze ustawione wyświetlanie tej płyty. To jest film przygotowany przez Tekken TEJ, przez zespół z Poznania, czy w zasadzie przez Tej City Team, może tak. Tej City Team, bo Tekken TEJ to były turnieje, które oni organizowali. Tekken TEJ trójka miał miejsce pod koniec 2006 roku. To był turniej dwudniowy. Ja pamiętam, że wtedy byłem tylko w sobotę, a to dlatego, że na niedzielę musiałem wrócić do Warszawy, bo byłem w komisji wyborczej. Taka ciekawostka. No i turniej, na który przyjechało trochę osób z zagranicy. Mieliśmy tutaj przede wszystkim Ryana Harta, mieliśmy szefa, The Chefa, też z Wielkiej Brytanii, kilka też innych osób. Zresztą zaraz sobie spojrzymy na drabinkę, dlatego że na tej płycie mamy tak, mamy kredyty, no tutaj kto był organizatorem, jakieś tam podziękowania. Co ważne, ja na razie wyłączyłem muzykę, dlatego że byłaby copyrightowana. Extras. Mamy tutaj informację, że na drugiej płycie jest kilka walk i też kilka innych filmów. Takie jak właśnie nagrania zrobione przez Jamora, nagrania zrobione przez Skupka oraz Hello by The Name, to jest combo video zrobione przez Tay City Team. Ale sobie tutaj wracamy. Mamy też zdjęcia, a to jest takie puszczone tylko taki slideshow w zasadzie. No mamy tutaj trochę osób, tu mamy Zombika z tego co pamiętam, tu mamy Devila grającego nie wiem z kim, tutaj mamy Mata, nie kojarzę kto za nimi stoi, tutaj jest chyba Zigen. No na tym zdjęciu tak w tej jakości chyba więcej osób wydaje mi się nie rozpoznam. Chyba nie ma opcji jakiejś takiej łatwej, przynajmniej w VLC, bo tego używam do cofnięcia się walki. I to jest w ogóle ciekawa opcja, bo możemy zobaczyć walki podzielone na kategorie. Good quality, czyli takie zgrane z Zgrane tutaj z nagrywarki pewnie jakiejś. Nie pamiętam, czym wtedy nagrywali. Mamy też walki takiej gorszej jakości i mamy też walki czarno-białe, bo dla kontekstu, dla tych, którzy nie wiedzą, Tekken 5 działał w 60 Hz bądź w 50, zależnie od tego, jak ustawiliśmy. Natomiast nasze telewizory w Europie przede wszystkim odpalały 50. Tam, gdzie odpalały 60 w kolorze, to była rzadkość, ewentualnie po tam jakichś innych kablach, natomiast w większości sytuacji, kiedy odpalaliśmy w 60, no to wówczas ekran był czarno-biały, bo po prostu za mało danych było, żeby, tak w skrócie mówiąc, nie? Żeby się teraz nikt nie przyczepił, ale za mało danych, tak nazwijmy, było, żeby ten kolor jeszcze przesyłać. I najlepsza opcja, możemy sobie zobaczyć drabinkę, słuchajcie, Double Elimination. Kogo tu mieliśmy? Ryana, Chudego, tutaj nie kojarzę, Griszę, Ciucha, Robsona, Grey Foxa, Cigena, Rafimaru, Mata, Erdalista z Niemczech, to jest gracz Christie, Swayman, Kitos, Master, Cinias, przepraszam, Kuba, Rushman, Devil, Borys, TBT, Gajda, The Chef, Reset, niestety świętej pamięci, Skupek, Tenshi, Gon, Vince, Punisher, Odyn, Peter, Mysiu P, to nie znam, Ślusarz oraz Gubu. No więc tutaj naprawdę dużo, dużo graczy. Ja prawie wszystkich kojarzę. I można sobie kliknąć w daną walkę, żeby obejrzeć właśnie film z niej. I tutaj możemy też zobaczyć, jak w ogóle ta drabinka się układała. No oczywiście Ryan szedł jak burza, aż do walki z Devilem w finale drabinki wygranych. Natomiast to, co jest istotne, to z tego, co ja tutaj rozumiem, brakuje walki z wielkiego finału, tej chyba najsłynniejszej, czyli Devil kontra Ryan Hart. Natomiast my ją sobie obejrzymy jeszcze w ramach tego materiału, ale trochę później, jak skończymy z DVD, bo skoro nie ma na DVD, no to jest gdzieś na YouTubie. I tak, mamy tutaj walkę Mata z Punisherem. Walki Mata z Ryanem tutaj nie ma. Być może jest na drugiej płycie. Zrobimy tak, że ja potem jeszcze ewentualnie sprawdzę, jeśli ta walka faktycznie tam jest, no to dogram tak, żebyście teraz ją obejrzeli, czy za chwilkę, a potem przejdziemy do walki Ryana z Devilem w finale drabinki wygranych. Żeby potwierdzić widok drugiej płyty, no i niestety tutaj tej walki Mata z Ryanem z finału drabinki przegranych nie ma. Odpalamy zatem walkę Ryana z Devilem. W ogóle w Tekkenie 5 można było, tam trochę głośniej. W Tekkenie 5 można było sobie nazywać profile, dlatego tutaj mamy informację, że to jest Ryan Hart in Poland, a Devil z zespołu Bufory, bo tak się wtedy nazywali Matt z Devilem. Tam chyba ktoś jeszcze w pewnym momencie był w Buforach, nie wiem, Jun czy ktoś inny, w tym momencie już nie pamiętam.
Ale to były takie teamy na zasadzie, no siema ziomek, zgadujemy się, jesteśmy w teamie. Jakość może nie jest super, no ale na pewno lepsze niż nagrywane ziemniakiem w tamtych czasach. DB3, Fenga na counterhicie. Tutaj dawało oczywiście gwaranta w postaci Stompa. Ja też słyszę, że jest tak, że jest lag w audio, no trudno.
Round 3.
Ważne, że widać, co się dzieje. Tutaj chyba była mocniejsza kara, tak jak zresztą teraz w Tekkenie jest. I tutaj też mógł zrobić WS3 na przykład, a nie WS2. Mógł nawet zrobić chyba UF Neutral 4. Wydaje mi się, że Feng ma tego opóźnionego hopkicka, tak zwanego chyba hard kicka. Ale zobaczcie, jak go Ryan Hart wyczekał. To był chyba max damage po low parry tutaj. Też szkoda, że muzyka jest trochę głośniejsza niż dźwięki z gry. Czy w zasadzie, przepraszam, niż odgłosy postaci. O. Kazuya w piątce był spoko, natomiast wydaje mi się, że poza przód 4 to on jakichś mega mocnych rzeczy nie miał. Ale może źle pamiętam.
Final round.
Jak wbił to tego backswinga tutaj. Zobaczcie, nawet na takim poziomie można było dostać tym powaleniem. To 2, 4, 1 chyba. Znowu Twin Pistony taki instantowy.
Kazuya Mishima.
Pierwsza walka dla Ryana. Plansza losowana.
Get ready for the next battle. Round 1.
Tutaj całość, bo też nie widzicie, trwa niecałe 10 minut. Nie pamiętam, czy to się grało FT3, ale wydaje mi się, że tak, biorąc pod uwagę to, że w tym momencie jest prawie trzecia minuta.
Round 2.
Doria. Takie płyty DVD z turniejów kiedyś były robione na pewno w Japonii po SBO. Doria. Ładny wpływ do ściany.
No Feng w piąteczce. Fantastyczna postać. Kiedyś będę musiał nagrać, mam gdzieś tam w planach, ale muszę sobie to rozpisać, nagrać filmik o takich najmocniejszych ciosach w Tekkenie 5, bo tam tego było dużo i to były fajne cioski. Zobaczcie, DB4 siadło. To nie jest szybki cios. Nie było kary, nie zdążył tutaj z karą, no i Ryan strzelił, że może będzie robił puncha, ukucnął WS1-2. Przypominam, to jest finał drabinki wygranych. To był w ogóle drugi turniej Ryana w Polsce. Drugi? Chyba tak. Pierwszym zdaje się był Euroslash, który był zorganizowany w tym samym roku, tylko kilka miesięcy wcześniej. O nim też zrobię materiał, bo tam jest i finał do obejrzenia, który, co ciekawe, znalazłem w kolorze, bo na YouTube jest chyba tylko czarno-biały, ale mi się udało zdobyć w kolorze w dobrej jakości. I jest jeszcze taki słynny filmik, jak oglądacie moje streamy, no to tam jest taki fragment Wspaniali polscy gracze. I właśnie z tamtego turnieju, z filmu o tym turnieju pochodzi ten fragment. I po jeden. Fajnie, że tutaj na ekranie widać te wyniki. I Ryan się zastanawia, czy zmienić postać. Czy Kazuya wystarczy, czy jednak zmienić na Fenga. Ale się zastanawia długo. Brian? O kurczę, to tego zupełnie nie pamiętam. Ryan grający... Brian. Ryan Brian. Ha, dobre. Znowu ta plansza, którą widzieliśmy na początku. No i to nie było kary. Tył 1 na normal hicie. 1, 2, 1, DF3. Tak, tutaj trzeba było nie ruszać się, no bo to był tech trap. I jednocześnie gwarant. Wyrwania z rzutów były wtedy trudniejsze, no dlatego, że lewy rzut trzeba było zrywać jedynką, prawy rzut dwójką. Kurde, nawet w taką piąteczkę, powiem wam, bym sobie zagrał.
Wydaje mi się, że on zrobił przód rzut, a nie rzut, <clears throat> bo przód rzut chyba zadawał... Nie, zadawał tyle samo, ale chyba był o jedną klatkę wolniejszy, za to miał większy zasięg. Coś takiego kojarzę. Tył jeden. A tutaj był wyrywalny stun. Trzeba było trzymać przód. Devil chyba chciał rzucić, no ale dostał orbitalem. Sidestepik tył jeden, piękny. Jest ściana? Nie. Śmieszne, że to nie siadło w tej sytuacji. No i jest whiff punish. Ale Snake Edge'a zrobił w tej sytuacji. Co tam się wydarzyło? Nie wiem, czy to był miss input? Nie, wraca do Kazui. Ja wiem, że on Fenga wziął potem w wielkim finale.
Round one. Fight.
Fajny custom w ogóle Kazui. I zobaczcie, to znaczy tutaj wydaje mi się, że trochę od boku trafiła DF2. I wtedy chyba jest trochę więcej klatek na tego Perfect Elektryka, czy po prostu na elektryka. Ale i tak. Piękna sprawa. Ależ Feng wtedy napierał. No to nie wyszło już. To jest gwarancik.
Tu 4 Fenga, fantastyczna sprawa. No i tak prezentuje się ten finał drabinki wygranych, a my za chwilę przejdziemy do wielkiego finału. Tutaj mamy ten wielki finał. Znalazłem niestety tylko ostatnią walkę. Jeśli ktoś ma gdzieś poprzednie walki, to dajcie proszę znać w komentarzu. Jest to, tak jak mówię, no, walka ostatnia, nagrywana kamerą. Nie wiem przez kogo. No i to jest już w sytuacji, kiedy nie wiem w sumie, jaki jest wynik w walkach. Natomiast widzicie, że Ryan gra...
Devil from Poland.
Aha, 2-0 dla Devila. No i Ryan gra Fengiem.
Exactly.
Now that we have sound, we don't need Makito anymore.
I Devil gra też innym customem.
We don't have to fake.
Yeah.
Nie wiem niestety, kto tam rozmawia.
Yeah, it's not DR. That was punishable.
Pierwsza runda dla Ryana. To nie miało staggera. Jeśli teraz zrobiliście wielkie oczy, widząc, jak SS4 zostało zablokowane, to miało małą stratę. Nie pamiętam, może minus 15, może minus 14. Nawet jeśli minus 15, to przez to, że tam tego staggera nie było, to trzeba było naprawdę bardzo szybko zrobić karę.
Good at the low side.
No i ludzie się nie bali robić SS4. Tutaj nie było kary po backswingu? Ciekawe.
We have almost winner.
Dwóch robiło SS4. 1, 2, 1 i to jest gwarantowany, w sensie trzeba zablokować tę bodajże trójeczkę z backturna. Piękny bait, piękny whiff punish. No niestety, tak jak mówiłem, nie oglądałem tego na żywo. Więc potem gdzieś tam na forum się dowiedziałem, że Devil wygrał z Ryanem i było takie wow. Jakieś setupiki. DB dwie ręce 2, tak jest. No i 2-2. Mały Luigi. Polska górą już wtedy mówili. Chociaż wtedy było chyba górą, a nie górą.
Tył 4 jest, wygrywa. Chyba 13 lat miał wtedy. Ale to nie wszystko, bo przy okazji znalazłem wywiad z Ryanem oraz z Devilem po tym turnieju albo w trakcie.
Jedziemy na górę na Digital Arena, na poziom C, zwany też trzecim.
To musiało być w jakichś innych halach niż teraz się odbywa, bo teraz PGA jest na takich halach jednopiętrowych.
Do you remember Ryan Hart?
Hi.
Yeah.
Or should I say chest?
Oh, great! You know Polish.
Tak, to jest już po turnieju.
Tell me about this tournament. Do you like it?
Yes, I'm really impressed with the venue.
A przynajmniej tak było podpisane.
I like the way that you've managed to maximize the space that they have here, and they put so many different games in for all the different players. It's really nice. And I see they've got Tekken also, and they're running a quite well-organized tournament.
Młodziutki Ryan.
And tell me about the level of players in Tekken.
Yes, I think that some of the higher players have improved since the last time I came, which is nice to see. And you have even more players than before, so it's good that the Tekken scene is always growing. I think even though DR is on PSP, it's actually helping the community to get more players to come to console and come to PlayStation 2 events like this.
Tak, to był moment, kiedy DRK wyszła na PSP, ale jeszcze nie wyszła na PS3, to było pół roku mniej więcej jeszcze. Trzeba było czekać.
And I've seen that you record a lot of games and matches, but do you do this just for fun, or maybe you just analyze the games after you get back home?
Yes.
Or...
To be fair, I rarely watch other people's matches, but occasionally I'll look at my own matches to see, like, if what I did that wasn't that good, or what I did that was okay, or something I can improve on, because it doesn't matter how good you get, there are always things to improve on with Tekken.
Ciekawe, że ogląda przede wszystkim swoje walki.
So it's sometimes just for the history as well. We went to this place and had this great event, so just to remember.
So what is more important in Tekken? Strategy or reflex?
Well, I think reflexes are more important, but reflexes without a decent strategy or a good base knowledge won't really be that effective. But I think reflexes and knowledge, I'm not really that sure if strategy is as important as those other two.
Ryan grał na sticku Namco, takim, który był dodawany do PSX. O, tutaj widzimy w tle Jamora. Kogo tutaj jeszcze widzimy? Nie wiem, czy to Gubu czy Cigen, <laughs> wybaczcie. Tutaj chyba Kitos i Madi, tutaj Equester z mamą i chyba tyle w tej chwili kojarzę.
No i to jest ten moment. To jest Ryan wstaje, zobaczcie, <laughs> jaka jest różnica wzrostu między nimi. No Ryan jest po prostu bardzo wysoką osobą.
To jest Devil, chłopak, który pokonał Ryana Harta w turnieju Tekkena 5. Witam.
Witam.
No i powiedz, czy ciężko było wygrać z nim?
No bardzo, to jest najlepszy gracz w Europie i bardzo ciężko mi było z nim wygrać. On miał przewagę psychiczną, bo on był na wielu turniejach i bardzo ciężko było z nim wygrać.
No dobrze, ale to w takim razie to czyżbyś teraz został międzynarodowym mistrzem?
No nie wiem, i bym musiał się z innymi zagrać. To jest mój... Na pierwszym turnieju wygrałem, pierwszy turniej, na którym wygrałem z Ryanem. Jeszcze się spotkałem z nim w Szwecji, ale przegrałem.
Mhm.
Właśnie 3-2.
Mhm. No to dobrze, masz 12 lat, tak?
Tak.
A, 12.
I od jak dawna grasz w Tekkena?
Od 3 lat, tak mniej więcej.
I to wystarcza, żeby już być pierwszym w Polsce?
Gram z moim bratem Matem, który jest też bardzo dobry i jeżdżę czasem tutaj do Poznania właśnie na sparingi z Tenshi, Robsonem i innymi dobrymi graczami.
No pewnie, ale to widzę, że jesteście fajną rodzinką, bo i Matt, i ty, ty pierwsze, Matt trzecie miejsce, tak?
No, no.
A rodzice też grają?
Nie, nie, nie.
Bez przesady.
<laughs> Tak.
I tak prezentuje się dzisiejszy materiał na temat Tekken TEJ Tournament 3. Tych tejów było dużo, chyba z 10. Ja byłem na połowie albo mniej niż połowie, w tym momencie już nie pamiętam, ale szkoda, że ich nie ma. Za to jest inna ekipa w tym momencie z Poznania, która organizuje turnieje, czyli ekipa Yomi. Pozdrawiam zarówno Tay City Team, jak i Yomi. No i też życzę wam wszystkim grającym w Tekkena po prostu zabawy przy tym tytule, w tym momencie oczywiście przy Tekkenie 8. To tyle na dziś. Widzimy się za tydzień o godzinie 18 w poniedziałek z innym materiałem związanym z bijatykami. Do następnego. Cześć!